Po trzydziestu jeden meczach rozegranych w Championship Crew Aleksandra Bena Bretona ma jako lider cztery punkty przewagi nad drugim w tabeli Watford. Piłkarze The Alex nie walczą jednak wyłącznie o mistrzostwo, ale również o dominację w pozostałych tabelach, gdzie o ile Braaf jest najlepszym asystentem, a Padilla zachował najwięcej czystych kont, tak Sambu cały czas jest w pogoni za tytułem Króla Strzelców. I w najbliższym meczu rozegranym ósmego lutego przeciwko Swansea ta pogoń wcale nie ustała, bo chociaż Crew wygrało jeden do zera, mając cały pojedynek pod kontrolą, to jednak Niemiec zaliczył w nim asystę, a na listę strzelców wpisał się Braaf. Identycznym wynikiem zakończyło się starcie rozegrane w następną sobotę przeciwko Preston North End, z tą różnicą, że tutaj to już właśnie Sambu pokonał bramkarza pewnym driven shotem na dalszy słupek. Po tych dwóch spokojnych pojedynkach podopieczni Bena Bretona wzięli się w końcu do roboty, grając z Hull City, chociaż od wyniku kibice zapamiętają prawdopodobnie nieco bardziej jedną z bramek. Jako pierwszy gola zdobył Braaf, następnie w podobny, choć nieco mniej efektowny sposób zabawił się Sambu, czym podwyższył wynik na dwa do zera, a w drugiej połowie stało się coś absolutnie spektakularnego. Krótko rozegrany rzut rożny, Polak odgrywa piłkę do Sambu, a ten strzałem raboną sprzed pola karnego dosłownie demoluje bramkarza rywali. Do tej pory największe szanse na otrzymanie nagrody za bramkę sezonu dawano Clarkowi, który popisał się mocarnym uderzeniem z dystansu również w meczu przeciwko Hull City, ale jednak patrząc holistycznie na piłkę nożną, to co zrobił Sambu, no jest o wiele rzadsze i trudniejsze. Dlatego to chyba on jest o teraz głównym kandydatem do zgarnięcia nagrody za najpiękniejszego gola. Choć na ten moment zadowolić musi się on kolejną statuetką przyznawaną najlepszemu piłkarzowi miesiąca, których oczywiście Niemiec ma już kilka w swojej kolekcji i patrząc na jego grę, nie trudno domyślić się, że będzie się ona systematycznie zwiększać. Jednak w najbliższym meczu przeciwko Birmingham o zwiększenie liczby czystych kąt walczyć musiał Padilla, gdyż Hiszpan zmuszony był do próby obronienia rzutu karnego i nie po raz pierwszy poradził sobie on z tym zadaniem wyśmienicie. A że niewykorzystane sytuacje lubią się mścić, jeszcze w pierwszej połowie do uderzenia z jedenastu metrów podszedł Sambu, który pokazał rywalom, jak wykorzystuje się taki stały fragment gry. Natomiast jeszcze w drugiej połowie meczu Niemiec wbił piłkę do pustej bramki po klasycznym rozegraniu akcji przez Braffa, który z kolei w następnym starciu rozegranym ósmego marca z ekipą Reading jako jedyny wpisał się na listę strzelców, wywalczając w ten sposób kolejne trzy punkty dla The Alex. Punkty niezwykle ważne, bowiem są swego rodzaju zabezpieczeniem przed ewentualną porażką z drugim w tabeli Watford. Ten mecz na szczycie odbył się dziewiętnastego marca w momencie, gdy Szerszenie miały sześć punktów straty do pierwszego w tabeli Crew, więc ewentualne zwycięstwo Sambu i spółki pozwoliłoby już znacznie odskoczyć największym rywalom w tabeli i faktycznie już w dwudziestej minucie duet strikerów uczonych przez Bena Bretona przeprowadził akcję zakończoną golem.
Przez pierwszych trzydzieści pięć minut wydawało się, że w tym meczu bramki zdobywać będzie raptem jedna drużyna, ale gospodarze otrzymali po tym czasie nieoczekiwaną jedenastkę i w taki sposób doprowadzili do remisu, którym finalnie zakończyło się całe spotkanie, które jak się okazało było rozpoczęciem nieco słabszego okresu Crewe Aleksandra, bowiem już za dwa dni Bradford City także wydarło jeden punkt podopiecznym Bena Bretona i to wyłącznie dzięki temu, że Padilla znów zdołał obronić rzut karny, co zresztą udało mu się powtórzyć także w ostatnim marcowym pojedynku z drużyną Queen's Park Rangers, z tą różnicą, że tym razem The Hoops jeszcze raz wywalczyli jedenastkę i przy drugiej próbie udało im się pokonać hiszpańskiego bramkarza. Bez względu na to, do kogo należy wina, wiadome było, że tym razem żaden piłkarz The Alex nie może raczej liczyć na otrzymanie nagrody dla zawodnika miesiąca, która wpadła w ręce Pepiego. Jednak w mediach mówi się wciąż o Padilli, który póki co po trzydziestu dziewięciu rozegranych meczach zachował aż dwadzieścia dziewięć razy czyste konto, w czym jest oczywiście wiele zasługi fantastycznie grających defensorów. Jednak pamiętać musimy, że Hiszpan niejednokrotnie nie dał sobie strzelić bramki w pojedynku, w którym zmuszony był do obronienia rzutu karnego. Na szczęście takowy nie pojawił się w meczu przeciwko Blackburn, w którym to Sambu i Braff bardzo szybko rozklepali rywali i zdobyli pierwszą bramkę, a chwilę później, w dość podobny sposób, z jeszcze bliższej odległości, Niemiec ponownie zdobył gola. Do tej pory The Alex miało wszystko pod kontrolą, aczkolwiek kilka minut później przeciwnicy także przeprowadzili szybką klepkę zakończoną dośrodkowaniem i strzałem, przy którym nawet Padilla nie miał szans. W taki sposób padła więc bramka kontaktowa, jednak gospodarzy nie było stać już tego dnia na nic więcej i finalnie dzięki uderzeniu z jedenastki kolejne trafienie dopisał na swoje konto Sambu, który asystował przy jedynym golu w meczu przeciwko Bristol City zdobytym przez Braffa. Panowie nieco zamienili się rolami, ale to co dla nich najważniejsze to fakt, że The Alex są już w Premier League. Teraz walka trwa wyłącznie o mistrzostwo i do tego ekipę Bena Bretona przybliżyło kolejne skromne zwycięstwo z West Bromwich Albion, w którym tak jak to w pierwszym meczu Crewe wygrało jeden do zera. Jednak co już niezbyt miłe, w starciu z Huddersfield w momencie gdy Sambu i spółka mogli zgarnąć trzy punkty i zapewnić sobie mistrzostwo, goście przeprowadzili prostą, szybką klepkę po rozegraniu rzutu rożnego, wjeżdżając dosłownie do bramki Padilli, no i w taki sposób wygrali cały mecz, przez co walka o majstra przesunęła się na następną kolejkę i starcie z Sunderlandem, w którym pędzący sam na sam z bramkarzem Braff nie czekał tym razem na Sambu i sam wykończył pewnie akcję. Co prawda w siedemdziesiątej minucie Czarnym Kotom udało się doprowadzić do remisu i wręcz mieli oni ochotę zgarnąć nawet pełną pulę, ale najlepszy strzelec The Alex przeprowadził akcję z Clarkiem, którą bez problemu sfinalizował i w taki sposób piłkarze Crewe z Benem Bretonem na czele sięgnęli po mistrzostwo Championship, a Anglik jako trener dokonał ponownie tego, co przed laty udało mu się będąc podopiecznym Franka Dolasa, czyli wywalczył trzy awanse z rzędu. Oczywiście w E A Sports F C jednym z podstawowych piłkarzy, którzy znaleźli się w drużynie sezonu, jest Sambu, który cały czas walczy o koronę króla strzelców, a drugim wyróżnionym zawodnikiem The Alex został co jasne Padilla. No ale faktycznie póki co, bez względu na to, na jakim poziomie rozgrywkowym znajduje się ten piłkarz, osiąga on wciąż te same niesamowite rezultaty i w związku z tym otrzymał już całkiem grywalną kartę T O T S. Warto też zaznaczyć, że zgodnie z przewidywaniami nagroda dla zawodnika miesiąca znowu trafiła w ręce Niemca, który w przedostatnim meczu tego sezonu próbował znaleźć swoje szczęście w walce o koronę króla strzelców i faktycznie dzięki uprzejmości Braffa Sambu strzelił bramkę ekipie Borough, no i The Alex wygrało jeden do zera, ale niestety ostatni mecz tego sezonu rozegrany w Stoke zakończył się już bezbramkowym remisem. Największy plus jest jednak taki, że piłkarze Crewe awansują do Premier League jako mistrzowie drugiej ligi angielskiej. Celebracja tego osiągnięcia trwała długo, a my przyjrzyjmy się już ostatecznym rezultatom. Crew Aleksandra finalnie ma na swym koncie aż osiem punktów przewagi nad ekipą Watford, która pogubiła sporo punktów w ostatnich zaległych meczach, no ale i tak wywalczyła bezpośredni awans do Premier League i nie musiała grać w barażach, w których to najlepszą drużyną okazały się Kanarki z Norwich. W klasyfikacji strzeleckiej Sambu niestety do samego końca sezonu pozostał już na drugim miejscu z i tak niezwykle efektownym dorobkiem trzydziestu goli na swym koncie, no ale w przypadku asystentów najlepszy ponownie był Braff, który mimo wszystko w widoczny sposób odskoczył od reszty stawki, choć oczywiście nie aż tak efektownie jak Padilla, kończący ostatecznie sezon aż z trzydziestoma czterema czystymi kontami, co jest rekordem ligi i sprawiło, że został on uznany za najlepszego bramkarza w tym sezonie, tak jak Sambu ogłoszono najlepszym piłkarzem całych rozgrywek, co może być uznane mimo wszystko za większe osiągnięcie niż zostanie jedynie najlepszym strzelcem. Jeśli chodzi o pozostałe ligi, Premier League do końca sezonu została zdominowana przez Chelsea, które sięgnęło po mistrzostwo Anglii. W Hiszpanii Real Madryt i F C Barcelona wciąż nie mogą się odbudować, w efekcie czego najlepszą ekipą jest tu póki co Villarreal, a we Włoszech walka o majstra trwała do ostatniej kolejki, no ale ostatecznie to niebiesko-czarni wygrali ligę. W Bundeslidze Bayern, idąc śladem kolegów z Hiszpanii, cały czas ma swoje problemy, co sprawiło, że R B Lipsk nie straciło swej przewagi do końca sezonu, a standardowo jest jedynie we Francji, gdzie P S G cały czas zjada ligę, no co z pewnego punktu widzenia jest nudniejsze nawet od naszej ekstraklasy, którą to tym razem podbił Lech Poznań. Co do pucharu, warto zaznaczyć, że F A Cup w końcu wygrał Tottenham, pokonując w rzutach karnych Aston Villa, Puchar Ligi Angielskiej trafił do Wilków, Ligę Mistrzów nie po raz pierwszy wygrała niebieska drużyna z Manchesteru, a Aston Villa porażkę w Pucharze Anglii osłodziła sobie zwycięstwem w Lidze Europy. Natomiast co do trzeciorzędnych europejskich rozgrywek, tutaj triumfowała Walencja. Ważniejsze od tego jest jednak pytanie, co po tych sukcesach uczyni Ben Brereton. Czy jego Crewe Aleksandra w tym pierwszym od trzech lat sezonie w Premier League postanowi po prostu walczyć o utrzymanie, czy może jednak Anglik w stylu Franka Dolasa zechce iść na całość i przekształci swą drużynę w ekipę mogącą walczyć co najmniej o europejskie puchary? Co to będzie? Zobaczymy już niebawem. Na dziś to tyle. Do zobaczenia wkrótce. Cześć!